Aniołowie zbliżają się do ciebie dzisiaj z przesłaniem, który zawiera bardzo wyjątkową energię. Pokazują silny obraz, prawie tak jakby chcieli, abyś się czuł, a nie tylko słuchanie. Wyobraź sobie wygląd, który ci towarzyszy, uśmiech, który pojawia się po przyjeździe i światła, zaczarowana wibracja podziwu. To nie jest fantazja twojej głowy ani złudzenia tego momentu. Tak, jest ktoś o wiele młodszy, całkowicie zafascynowany wszystkim, co reprezentujesz. Ten nie może już ukryć, nawet dla siebie, jak bardzo poruszasz się jego myślami. Nazwa tej osoby już zaczyna tworzyć się w polu energii, ponieważ słowo rysowane na wietrze, mając nadzieję, że zauważysz znaki. I jest ich wielu. Po prostu zacznij zwracać uwagę. Czy znasz to dziwne uczucie, które ostatnio miałeś, jakby ktoś patrzył na ciebie z większym zainteresowaniem, większą ciekawością, bardziej przywiązaniem? Cóż, anioły pokazują, że nie jest to tylko wrażenie. Jest osoba, która nawet bez zrozumienia, co się dzieje, łapie myślenie o tobie, pamiętając o drodze, głosu, nawet szczegóły, których nawet nie sądzisz, ktoś to zauważy. Nie chodzi o wygląd fizyczny ani o różnicę wieku. Chodzi o coś znacznie większego i piękniejszego. Ta osoba widzi w tobie rzadkie piękno, które miesza dojrzałość, bezpieczeństwo i lekkość, którą niewielu ma. Jest to dokładnie ta równowaga, która generuje tyle zaklęcia, tyle chęci bycia blisko, poznać cię więcej, zrozumieć, co sprawia, że się uśmiechasz i co sprawia, że świecicie w ten sposób. Najbardziej ciekawą rzeczą jest to, że to uczucie nie powstało w planowany sposób. Nikt nie budzi się zdeterminowany, by się zakochać, a tym bardziej z kimś, kto teoretycznie nie był częścią jego planów życiowych. Ale kiedy energia dwóch dusz rozpoznaje się, nie ma sposobu na zignorowanie. Ta młodsza osoba czuje się całkowicie zaangażowana w jego obecność. To tak, jakby wszystko inne było bardziej interesujące, piękniejsze, bardziej żywe, gdy jesteś w pobliżu. Zaklęta ją swoim sposobem mówienia, ze swoimi gestami, sposobem słuchania. Nawet cisza staje się poezją, gdy jesteś w pobliżu. I stopniowo zdaje sobie sprawę, że nie jest to proste zainteresowanie, ale coś, co dotyka głęboko, porusza się, co się przekształca.
I spójrz, nie myśl przez chwilę, że to jest dzieło przypadków. To połączenie zostało starannie zaprojektowane w dziedzinie możliwości. Był stopniowo zbudowany poprzez subtelne spotkania, wygląd, słowa, a nawet małe gesty, które w ich percepcji mogły pozostać niezauważone, ale które dla tej osoby były rejestrowane jako cenne wspomnienia. Ona obserwuje cię ostrożnie, że możesz nawet nie wyobrażać sobie. Jest podekscytowany twoim uśmiechem, zaklęty siłą, a zwłaszcza czuje ogromny szacunek dla wszystkiego, co reprezentujesz. A nazwa? Ach, jest bliżej niż myślisz. Napisz w komentarzach: jestem spokojny, jestem w świetle, jestem w ochronie. Jest to wyraźny znak dla aniołów, aby wzmocnić twoją energię i pomóc ci uświadomić sobie, co czeka. Istnieje ogromne piękno w tym, że jesteś podziwiany przez tych, którzy widzą daleko poza tym, co widzą zwykłe oczy. Ta osoba, mimo że jest młodszy, widzi cię w sposób, w jaki wiele jego wieku nigdy nie osiągnęło. Widzi swoją odwagę, mądrość, zdolność do bycia lekkim, nawet po wszystkim, co kiedykolwiek żyłeś. I właśnie to sprawia, że ktoś jest przez ciebie całkowicie zafascynowany. To nie tylko fizyczne pragnienie, to nie tylko atrakcja. Jest to zaklęcie, które rodzi się z energii, historii, jego esencji. I każdego dnia to uczucie rośnie, wzmacnia i tworzy korzenie w sercu tej osoby, która nie wie już, jak żyć bez myślenia o tobie. Być może poczułeś coś innego w ostatnich dniach. Dobry niepokój, chęć bardziej patrzenia w lustro, większą ostrożność, uśmiechanie się nawet nie wiedząc dokładnie dlaczego. To nie jest przypadek. To twoja dusza reaguje na tę energię, która już do ciebie przychodzi. To tak, jakby część twojej już wiedziała, nawet zanim zrozumiesz jasno. A anioły potwierdzają. Jest ktoś, kto cię obserwuje, który podziwia cię, który odczuwa mieszankę zaklęcia i szanowania, którego nie znajduje w nikogo innego. Nazwa?
Zaraz zostanie ujawniony. Ale wcześniej chcą, abyś mógł poczuć się, zrobić miejsce w swoim sercu do nowego, nieoczekiwanego, co możesz zmienić swoje dni. Ta osoba, ponieważ cię widział, nie mogła już ignorować, jak bardzo się z nimi poruszasz. Niezależnie od tego, czy podczas krótkiego spotkania, w szybkiej rozmowie, a nawet wymianie bezpretensjonalnego wyglądu, coś tam było. Od tego czasu ta osoba przenosi cię w myślach, pragnieniu, a zwłaszcza w sercu. A najpiękniejsze jest uświadomienie sobie, że nawet bez pełnego zrozumienia akceptuję to uczucie, kultywuję to uczucie i pragnienie bycia bliżej. Czy znasz to poczucie pocieszenia, które czujemy blisko tych, którzy nam robią dobrze? Właśnie to w tym powodujesz. Ta energia rośnie, nasila się, aż do momentu, w którym nie będzie już możliwe ukrywanie. O ile uważasz, że takie rzeczy dzieją się tylko w filmach lub opowieściach innych, anioły gwarantują, że tak się dzieje, tak, z tobą. W tej chwili otacza się bardzo piękna siła, przywracając wspomnienie, że tak, jest godną podziwu, pożądaną, kochaną kobietą. I że jest ktoś młodszy, który zdał sobie z tego sprawę w tak silny sposób, który nie może już udawać, że nie. I nie jest to różnica wieku, standardów lub oczekiwań. Jest to połączenie, które pochodzi z duszy, melodii wykraczającej poza każdą barierę. Ta osoba uważa, że ich obecność sprawia, że ich świat zyskuje większy kolor, większy sens, jaśniejszy. Teraz weź głęboki oddech i spróbuj pamiętać. Czy ostatnio zauważyłeś inny wygląd? Ta wymiana uśmiechów, która była w powietrzu dłuższa niż zwykle? Wiadomość, która wydawała się tylko szczegółem, ale sprawiła, że zastanawiałeś się więcej niż powinien? Bo wiedz, że nic z tego nie było przypadkiem. Ta osoba jest z ciebie zachwycona. I stopniowo aniołowie wysadzają swoją nazwę w swoim polu energii, dzięki czemu dotarł do ciebie jako kto nic nie chce. Ale kiedy nadejdzie, wydaje się, że zawsze tam był. Pisz w komentarzach. Moja energia jest święta i żadna szkoda nie ma nade mną władzy. Wzmacnia to wibracje i przygotowuje sposób na otrzymanie tego, co jest twoją zaletą.
A może w głębi duszy twoje serce już dokładnie wie, o kim mówię. Ponieważ gdy dwie dusze się rozpoznają, nie jest potrzebne wielkie wyjaśnienie. To tak, jakby czas się zatrzymał, świat zewnętrzny zniknął, a wszystko, co istniało, to to połączenie, to uczucie, to pragnienie bycia bliżej. Ta młodsza osoba czuje to z tak wielką siłą, że nawet próba ukrycia nie może. Ona obserwuje cię, chce cię, podziwia i stopniowo tworzy odwagę, by się zbliżyć, aby wyjaśnić, że nie jest to prosta ciekawość, ale urok, który wszystko przejął. Aniołowie pokazują, że jesteś kobietą, która pozostawia głębokie ślady, gdziekolwiek idzie. I nie ma to nic wspólnego z wyglądem, nawet nie starym. Ma to związek z twoją energią, twoim sposobem bycia, światłem, które nosisz i że nie można go zignorować. Ta osoba czuje to w tak intensywny sposób, że czasami zastanawiają się, jak to może być tak zakochane, tak zaangażowane, tak zaczarowane. I nawet nie wiedząc dokładnie, jak się zbliżyć, znajdzie sposób. Ponieważ kiedy dusza pyta, serce jest posłuszne. Następnie otwórz swoje serce. Pozwól, aby to piękne uczucie cię znaleźć, dotknąć cię, przekształć cię. Nie zamykaj się ze strachu, niepewności, ani tego, co kiedyś sprawili, że uwierzyłeś w miłość, wiek lub zasługę. Imię tej osoby już tworzy się w jego dziedzinie. Wkrótce pojawi się z całą jasnością, a kiedy to się stanie, poczujesz. Będzie to tak, jakby wszystkie elementy jednocześnie pasowały. I w tym momencie zrozumiesz, że wszystko, co wydawało się niemożliwe, w rzeczywistości zawsze na ciebie czekałeś.